Cześć dziewczyny, zapraszam Was na zakupy z Pepco, czyli coś, co uwielbiacie. Kupiłam wszystkie te rzeczy już dawno, ale dopiero teraz mam czas, żeby nagrać filmik. Dobrze się składa, dlatego że teraz w Pepco jest promocja minus trzydzieści procent na cały asortyment. Wy pewnie też staracie się jak najszybciej robić zakupy, dlatego mam nadzieję, że zainspiruję Was i pójdziecie do sklepu od razu po konkretne rzeczy. Nie będziecie musiały biegać po sklepie jak głupek, czyli tak jak ja zawsze w poszukiwaniu czegoś, co Wam się spodoba. Mam tutaj rzeczy dla siebie, coś do domu i coś dla mojego synka. Tego oczywiście jest najwięcej, więc pokażę Wam to na końcu. Dużo z tych rzeczy, jak zawsze zresztą, kupiła mi moja kochana przyjaciółka, więc podam Wam ceny tylko tego, co sama kupiłam. Pokażę Wam też pojedyncze rzeczy z Biedronki, z Lidla i ze sklepu pięć dziesięć piętnaście, o których myślę, że warto Wam powiedzieć. I zaczynamy od rzeczy do domu. Najpierw chciałabym Wam pokazać te piękne świeczki. Kupiłam je po siedem złotych. Są naprawdę prześliczne i kupiłam je ze względu na ich pojemniki. Myślę, że będą pięknie wyglądały na toaletce jako pojemniki na pędzle. Bardzo długo szukałam ładnych pojemników i nigdzie nie mogłam znaleźć. Musiałam dopiero znaleźć takie świeczki w Pepco. Są naprawdę porządnie wykonane, takie bardzo masywne. Świeczki też bardzo ładnie pachną, ale szczerze mówiąc nie mogę się doczekać już, aż je zużyję i będą mogły mi posłużyć jako pojemniki. Następną rzeczą są takie ozdobne pudełka. Myślę, że są dosyć eleganckie i będą pasowały do każdego wnętrza. Na pewno znajdziecie dla nich wiele funkcji, ale ja kupiłam je z myślą o akcesoriach dla mojego synka. I to, co powinno zainteresować wszystkie mamy, to to, że to pudełko, w sklepie to było średnie pudełko, bo były trzy małe, średnie i to duże, czyli to. I to średnie pudełko ma szerokość idealną do szerokości pampersów, więc tak jak je położymy do tego pudełka, tak zostają. Myślę, że bardzo łatwo jest je uporządkować. A w tym większym pudełku trzymam wszystkie inne takie podręczne akcesoria i kosmetyki dla mojego synka, więc wszystko mogę mieć w jednym miejscu, pod ręką i bez bałaganu. Następną rzeczą jest taka bluzka na długi rękaw. Za chwilkę pokażę Wam, jak ona wygląda na mnie. Dostałam ją od mojej przyjaciółki, mówiłam jej już wcześniej, że chciałabym mieć właśnie taką bluzkę. Z tego co pamiętam, u nas w sklepie były tylko czarne. Ja bardzo cieszę się z tego koloru, dlatego że lubię dopasowywać kolor ust do koloru ubrań. Czyli jeśli na przykład mam czerwoną bluzkę albo czerwone buty, wtedy czerwone usta, albo tak jak w tym przypadku bordowa bluzka i bordowe usta. Myślę, że to naprawdę świetnie wygląda.
I teraz możecie zobaczyć ją na mnie. Ja pewnie będę nosiła ją wpuszczoną w spodnie, ale chciałam, żebyście zobaczyły też, jak tak wygląda. Powinnam tylko założyć cienki stanik, żeby bluzka lepiej się układała, bo przy tym pewnie możecie zauważyć, że troszkę rozchodzi mi się przy guzikach, ale poza tym naprawdę świetnie wygląda, zwłaszcza taka wkasana w spodnie. Myślę też, że ma piękny kolor, który mi pasuje. Jeśli chodzi o guziczki, to to nie są takie, które można wszystkie rozpiąć albo zapiąć, bo jak widzicie, te dwa górne są tylko do ozdoby. Bardzo fajnie to wygląda, jak mi się uda, to na pewno dokupię sobie jeszcze inne kolory.
Następna rzecz to koszula nocna w pięknym różowym kolorze. To jest rozmiar S, ale jest bardzo luźna, więc na pewno będzie bardzo wygodna. Ale to, co mnie urzekło najbardziej w tej koszuli, to bardzo miękki materiał. Już sprawdzałam skład, że to jest sto procent bawełna. Jest tak przyjemny w dotyku, że aż nie mogę się doczekać, aż założę ją do spania. Następna rzecz to pędzle do makijażu z Biedronki. Najpierw kupiłam sobie pędzel do pudru, tak żeby sprawdzić, czy pędzel z Biedronki może być ok. I okazało się, że jest to jeden z najlepszych pędzli, jakie miałam, dlatego dokupiłam sobie jeszcze dwa. Są to pędzle z włosia syntetycznego, są opisane, że są odpowiednie dla wegan i były bardzo tanie, więc jeśli jeszcze te dwa okażą się też takimi świetnymi pędzlami, to to będzie moje totalne odkrycie. Kolejna rzecz to pościel dziecięca z Lidla. Była dosyć tania, jest to sto procent bawełny. Słyszałam już, że rzeczy z Lidla są naprawdę fajne, porządnie wykonane, a bardzo spodobał mi się motyw, który na niej jest. Pokażę Wam za chwilkę całą tą kołderkę, jak wygląda, bo teraz jest mi ciężko pokazać, więc po prostu pokażę Wam już ubraną i rozłożoną.
I tak wygląda cały ten obrazek, jest naprawdę piękny, bardzo podoba mi się też napis. A to jest tył kołderki i poduszki, czyli szare gwiazdki. Na przodzie poduszki jest taki słodki, śpiący słonik.
I przejdę teraz do ubranek dziecięcych. Są to ubranka dla mojego półtora rocznego synka, ale mam też jedną rzecz dla dziewczynki. Zacznę od koszuli, która tak bardzo spodobała się mi i mojemu mężowi, że dokupiliśmy jeszcze jedną dla synka mojego brata, który jest w podobnym wieku do mojego synka. Chłopcy obydwoje są blondynami, więc myślę, że pięknie będzie im pasował taki kolor. Nawet guziczki w tej koszuli są śliczne. Jest też tutaj kieszonka i można podwinąć rękawy i też zapiąć je na guzik. Nie mogę się już doczekać, kiedy ich w niej zobaczę. Następna rzecz to coś a la koszulobody. Myślę, że jest to bardzo wygodne, jeśli chcemy ubrać dziecko elegancko. Na pewno dla dzieci to wygodniejsze niż na przykład koszula. Mój synek miał już kilka podobnych z Pepco, bardzo często w nich chodził, super to wyglądało i tak naprawdę takie koszulobody pasują do wszystkiego i na każdą okazję. Mówiłam Wam we vlogu, chyba z wesela mojej siostry, że bardzo lubię kupować właśnie takie body, a tutaj doszywać większe, takie wyraźniejsze muchy. Ale tutaj nie będę tego robić, dlatego że ta mucha bardzo ciekawie wygląda. Jest satynowa i ma taki granatowy kolor z delikatnym połyskiem.
Następna rzecz to body z doszytą kamizelką z przodu. Może tutaj doszyję większą czerwoną muchę, ale tak też naprawdę super wygląda. Następne koszulobody poleciła mi moja koleżanka. Podobno ten materiał jest świetny. Jak będziecie w Pepco, to koniecznie sobie dotknijcie. Jest dosyć gruby i bardzo mięciutki. Ma kieszonkę i takie ozdobne liski na kołnierzyku. Następne body kupiłam w Biedronce. Uwielbiam kupować mojemu synkowi przebrania za Batmana lub Spidermana. Mam jedno przebranie Spidermana z peleryną z tyłu i wygląda cudownie. Pokażę Wam na obrazku z opakowania, jak pięknie wygląda to przebranie na dziecku. I kolejne body, myślę, że bardzo fajnie będzie wyglądało do takiego militarnego stylu. Franek będzie je nosił albo z bojówkami, albo ze spodniami moro. Ma napis idealny dla takiego małego łobuza. I ostatnie body. Za trzy zapłaciłam tylko dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Szczerze mówiąc, to wolę body, które tutaj ma guziki, dlatego że te czasami mogą się odkrywać. Ale myślę, że taki wzór będzie pasował mu do wszystkiego i na pewno mi się przydadzą, a dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć to naprawdę bardzo tanio. Trafiłam też na taki bardzo tani komplet. Jest to bluza i spodnie dresowe. Bardzo ciepłe, z bardzo grubego materiału. Myślę, że były przecenione dlatego, że jest tutaj zimowy obrazek. Zapłaciłam za ten komplet tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a na pewno bardzo nam się przyda coś takiego ciepłego. Kolejna rzecz to takie spodnie i kupiłam je dlatego, że już kiedyś miałam spodnie o takim samym kroju i wiem, że wyglądają genialnie. I jak to się mówi, są to spodnie, które rosną razem z dzieckiem. Czyli Franek nosił je najpierw zmarszczone tutaj w nogawkach, wyglądały jak dresiki, a później już jak zwyczajne dopasowane spodnie. Kolejna rzecz, którą też kupiłam, dlatego że wcześniej już miałam podobną, to taka koszulka na długi rękaw. Bardzo podobają mi się dzieci, które mają właśnie białe bluzki z jakimiś kolorowymi wzorkami, ale jak pewnie wiecie, białe bluzki bardzo szybko się brudzą, a ten materiał jest taki, że wszystko dokładnie się spiera bez problemu. Jest to cienki materiał, ale dosyć sztywny, w środku mięciutki, a na zewnątrz ślizgi. Kolejne rzeczy są ze sklepu pięć dziesięć piętnaście. To pierwsze ubranie, jakie mam z tego sklepu. Kupiłam je dlatego, że bardzo spodobał mi się ten napis, czyli budzik rodziców. Idealnie pasuje pewnie do każdego dziecka. W sklepie pięć dziesięć piętnaście było bardzo dużo ubrań z fajnymi napisami i kupiłam jeszcze takie body dla córki mojej koleżanki.
Kolejna rzecz to bluza, którą Franek miał już dzisiaj na sobie, więc wiem, że genialnie wygląda i do wszystkiego pasuje. Bardzo podobają mi się ubrania z postaciami z bajek. To są postacie z bajki Psi Patrol. Niestety te ubrania z postaciami z bajek są droższe i rzadko bywają na promocjach, więc myślę, że fajnie je upolować teraz na tej promocji. Kolejna bluza, którą mam z postacią z bajki, to taka bluza z myszka Miki. Bardzo podobają mi się te ozdobione rękawy i też jest to bluza, która będzie do wszystkiego pasowała. I kolejna bluza. Ma piękny kolor, mój synek ma jasno-niebieskie oczy, czasami wpadające w zieleń, więc myślę, że ta bluza będzie pięknie podkreślała kolor jego oczu. Ma tutaj ciekawy obrazek, w kieszonce jest piesek. Zawsze jak ubieram Franka i na jego ubrankach jest coś narysowane, on bardzo się cieszy i ogląda to z wielkim zaciekawieniem, więc na pewno będzie zachwycony tą kieszonką. Większość ubranek, które ma Franek, są albo niebieskie, albo białe, szare, takie bardzo neutralne. A kolejna rzecz to czerwona bluza z narysowanym pieskiem i dzięki niej będę mogła ubierać Franka bardziej kolorowo. Kolejna rzecz to szara bluza z motywem moro. Mój mąż jest nią zachwycony. Na pewno stworzymy Frankowi dużo fajnych stylówek z taką bluzą. I to już wszystkie rzeczy, które chciałam Wam pokazać. Planowałam zrobić też haul ubraniowy z Pepco, ale wiecie jak teraz jest, nie śpieszy mi się do chodzenia po sklepach. Za to dużo zamawiam przez internet i na pewno będę Wam to pokazywać na kolejnych filmach, więc do zobaczenia w nich. Pa, pa!